No dzień dobry, właśnie odebrałam nowe okulary. Tak się prezentują. Lawa. Zupełnie inaczej niż do tej pory, ale w ogóle jestem w szoku, jak dobrze widzę. To jest zawsze taki szok, jak no, noszę też soczewki, więc jakby mam taki przeskok, ale jak zdjęłam te stare okulary i założyłam te nowe, to jest po prostu jakaś niesamowita sprawa, w sensie jeżeli chodzi o jakość widzenia, no i przejrzystość. Także będziemy się teraz przyzwyczajać do nowych okularów. Po jakimś czasie zobaczymy, czy mnie nie cisną. Ale myślę, że spoko wyglądam. Co ty na to, Kostusiu?
Fajnie.
Fajnie? Jedziemy teraz do Liderka na zakupy? O, wszyscy już widzieli twój język, naprawdę. Jedziemy teraz do Lidla na zakupy?
Tak.
No to jedziemy. Są nasze jajka z wolnego wybiegu. Bardzo proszę, uwaga. Zakupy w Lidelku zrobione, ale jeszcze chciałam wam pokazać, jaki mam piękny futerał do tych okularów. To jest chyba jeden z ładniejszych futerałów, jaki w ogóle mam. On się tutaj tak ładnie odpina. Tu mam oczywiście stare okulary, ale jest naprawdę spoko. I to jest, te okulary mam z firmy Roberta di Camerino. Brzmi na jakąś włoską, ale no to futerał jest przepiękny. I na pewno sobie go będę tak wykorzystywać też na jakieś przeciwsłoneczne okulary. W ogóle bardzo mi się spodobały okulary przeciwsłoneczne z Tom Forda, ale kosztują chyba 2,5 koła. No może kiedyś. Na razie mam takie, z takimi ładnymi tutaj też zausznikami. Jestem nimi zachwycona, bo widzę wszystko dokładnie. Zobaczymy, jak długo.
Jak tutaj widzisz, to znów ci
Aj, Kostuś, no nie musisz być taki złośliwy dla mamuni, ale... No i słuchajcie, zaczął się ten okropny okres, w którym wychodzę do pracy i jest ciemno. Właściwie to już nawet o wiele szybciej robi się ciemno. No ale co zrobić? Pada, ciemnica. Powiem wam szczerze, że tryb grzania kierownicy i tryb grzania dupki, czyli siedzenia, po prostu wchodzi na maksa już cały czas, bo jest zimno, cimno, pada deszcz i wcale nie narzekam na pogodę. <laughs> Wcale, wcale. W niedzielę była piękna pogoda, żeby nie było, była prześliczna. A teraz no jest jak jest, co tu dużo mówić. A czemu teraz tak nie nagrywam w domu w tygodniu? No bo słuchajcie, nie mam kiedy.
Nie mam kiedy. Zawsze jest coś do roboty. Przyjechaliśmy, wypakowaliśmy z Kostkiem zakupy. Usiadł Kostek, bo teraz ma taką książeczkę i w tej książeczce ma takie ślaczki, literki tam, wiecie, do pisania. No więc codziennie staramy się, żeby zrobił jedną literkę albo co drugi dzień, no zależy jak tam z czasem nam wychodzi. No i z Frankiem też siedzenie, pilnowanie go, żeby chociaż trochę tam do tej szkoły ogarnął. No i tak ten czas bardzo szybko nam ucieka tym sposobem. I co? No i już trzeba jechać do pracy, tym bardziej teraz jak ten dzień jest też taki krótki i przesunęliśmy ten czas, to jakby mam wrażenie, że w ogóle już jest szybciej ten czas mija. Chociaż na przykład wczoraj dzień mi się dłużył, ten pierwszy dzień po przesunięciu czasu, bo wydawało mi się, że jakby jakoś tak więcej go jest. Nie wiem, czym to było spowodowane. No cofnięciem zegarków no i się wydawało, że godzinę człowiek z życia zyskał. Ale spoko, zaraz się to unormuje i na wiosnę stracimy godzinę, bilans będzie wyrównany zysków i strat. Jezu, jak ja wszystko wyraźnie widzę w tych okularach, to jest w ogóle niesamowite, naprawdę. Tak właśnie wchodzi do firmy właściciel firmy z całym zaopatrzeniem. W Lidlu, słuchajcie, w Lidlu kupiłam sobie taki super, zaraz Wam pokażę, pojemnik na chusteczki. Stwierdziłam, że będzie mi tutaj pasował właśnie do firmy. W sumie mogłam wziąć dwa takie, jeden w domu też by się przydał. Miałam kiedyś w domu, ale on mi się zniszczył, a ten jest ceramiczny i kosztował całe dwie dyszki. Co prawda nie ma spodu, więc tak to się prezentuje. No zaraz zobaczymy. Co? No nie mów. No nie mów, że to jest pojemnik z Lidla, do którego nie wchodzą chusteczki z Lidla. Bo oszaleję. Czy ja mam wyjąć te chusteczki z tego pojemnika i włożyć tu? Czy o co chodzi? Wracam właśnie do domu, znowu ciemno. Teraz to nawet nie będziecie wiedzieć, czy to jakaś późna godzina, czy nie późna, no bo przecież cały czas jest ciemno. <laughs> Ale ogarnęłam to opakowanie na chusteczki i po prostu trzeba chusteczki wyjąć z tego papierowego opakowania i włożyć bez niego do tego ceramicznego. No i jest to jakieś rozwiązanie, spoko. Do tej pory miałam te boksy takie na chusteczki właśnie, gdzie całe kartonowe opakowanie się wkładało, ale bardzo ładnie to wygląda, więc propsuję. 19,90 w Lidlu. Polecam, Justyna. Mamy piątek, jest godzina 7 rano. Ja właśnie spaceruję sobie z Daisy. Świeci słońce, jest chłodno, ale świeci słońce, więc to już jest zdecydowany plus. I Tak, zaczynamy ten dzień. Dzisiaj idę do Kini, idę zrobić włosy, bo ostatnio mam wrażenie, że coraz więcej tych siwych włosów jest. I to chyba nawet nie jest już wrażenie, tylko po prostu tak jest. Więc regularne wizyty, no na ten moment jestem skazana na regularne wizyty u Kini właśnie i u fryzjera ogólnie rzecz biorąc, bo no jeśli nie chcę być siwa, nie ma innej możliwości. Chodź, Dejzula, chodź. Kupiłam jeszcze chlebek po drodze do domu, ale kolejka taka w tej piekarni, że widać, że jutro 2 dni wolnego. Czy wcinasz tym widelczykiem?
Rękami.
Rękami. Zrobiłam szybki trening, zjadłam śniadanie, wzięłam prysznic i jadę już do Kingi, ale tak sobie pomyślałam, że fajnie by było, jeśli zdążę, mamy za 15. Jeśli zdążę, żeby kupić coś Kini na drugie śniadanie i może uda mi się jeszcze, zobaczymy, jaki będzie ruch na mieście. Chciałabym, żeby udało mi się podjechać po jakieś ciasteczko albo myślałam o takim deserze z chia. Są takie teraz w Wieluniu w niektórych cukierniach gotowe z takim musem mango. Jadłam to kiedyś chyba od Graczyka i to było bardzo dobre. Byłam dzisiaj rano u Strzały i myślałam, że po chleb i mówię, a to wezmę sobie, ale niestety nie było. No więc pędzę, lecę. Mam dzisiaj beżowy outfit, beżowe spodnie, beżowy sweterek. No, Justyna. Nie było tego, co planowałam, ale były rogale marcińskie, więc marcińskie, marcijańskie, I don't know. Więc wzięłam te rogale, pędzę, lecę, bo jestem spóźniona. No, włoski zrobione, siwych brak. Na szczęście się wyrobiłam i to ja pojadę z Frankiem do tego dermatologa. Jadę właśnie do niego pod szkołę, poczekam na niego 15 minut, bo on 15 pokończy i pojedziemy do tego dermatologa, później do domu. Mam nadzieję, że jakiś obiad będzie na mnie czekał. I co? No i musimy trochę ogarnąć dom, bałagan i później I później mamy Halloween. I w związku z Halloween oczywiście moje dzieci się przebierają i idą do... No, będą zbierać tam jakieś cukierki i tego typu rzeczy, więc nie wiem, jaki mają pomysł na strój, jakieś tam przebrania mają, ale nie wiem, koniec końców, co wymyślą. Dobrze, że jest ciepło, więc to jest plus, bo mamy 13 stopni, świeci słońce, więc jest naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo ładna pogoda. A ja mówiłam Wam, że zamówiłam sobie produkty z tego Anani, ale jakby ta moja zmiana no nie jest, nic się nie zmienia. Wtedy byłam u dermatologa i muszę zmienić pielęgnację, żeby odbudować tą hydrolipidową barierę. I będę miała maść z antybiotykiem i będę miała taką pielęgnację z Avene. Wszystko takie bardzo delikatne, właśnie odbudowywujące. Na razie mam to z tego Anani odstawić. No niestety stosowałam 2 tygodnie i w ogóle widziałam raczej zaostrzenie objawów niż poprawę, więc będę się stosować do zaleceń. Zamówiłam sobie te kosmetyki z Anani teraz u Kingi, zamówiłam sobie mleczko do demakijażu, żel do mycia twarzy, 2 kremy, jeden na dzień, jeden na noc. Zamówiłam sobie też SPF 50 z tego Anani. Boże, nie Anani, tylko Avene i co jeszcze zamówiłam? Krem, to i wszystko. No i będę miała tą maść, więc od, myślę, poniedziałku, wtorku, jak wszystko zdąży dojść, no to ruszę z tą pielęgnacją i czekam na poprawę. Mam nadzieję, że w przeciągu, nie wiem, 2 tygodni ta skóra będzie trochę lepiej chociaż wyglądać i będę widziała cokolwiek, że działa. Ale to się, no, okaże. To się okaże. Trochę jestem zła, że kupiłam w sumie te produkty z tego Anani, bo widziałam, że dziewczyny miały super rezultaty, ale przy mojej przypadłości, bo ja mam okołoustne zapalenie skóry, coś tam okołoustne. No i tym sposobem musimy po prostu trochę inaczej zagrać tutaj. Mam nadzieję, że ta pielęgnacja pomoże. No i że będzie lepiej, bo wkurza mnie to. Tak naprawdę bujam się z tą cerą, gdzieś to się zaczęło robić pod koniec lipca. Pod koniec lipca, no. I w sierpniu tak się zaostrzyło i co, mamy koniec października i no idealnie nie jest. Bym powiedziała, że jak zmyję makijaż, to jest naprawdę słabo. Nie widziałeś, nie zauważyłeś, że byłam u fryzjera?
No właśnie miałem ci powiedzieć, że bardzo ładnie wyglądasz.
Kupujemy Daisy strój na Halloween. Mam nadzieję tylko, że w niego wejdzie. Jest tylko rozmiar M i S. Nie wiem, czy to M będzie nawet nie za małe, no ale 7 zł. Sprawdzimy. W międzyczasie byliśmy w Pepco. Kupiliśmy Daisy strój, którego mam nadzieję, że się zmieści. Kupiłam jakieś farby jeszcze do malowania twarzy dla dzieci. Kupiłam sobie halloweenową opaskę. Zostańmy w niej. Tylko to urwijmy. No co, bawmy się, korzystajmy. Słuchajcie, życie jest tak ciężkie i nieprzewidywalne, że cieszmy się Halloween. I mamy jeszcze takie oto jakieś taśmy halloweenowe, dekoracje. Nie wiem, myślałam, że może opletę tym kostkę albo coś. Nie wiem, zobaczymy. I stwierdziłam, że mamy za mało słodyczy na tą chmarę dzieci chodzącą po całym naszym osiedlu. I jadę jeszcze do Action kupić jakieś słodycze, bo byłam tutaj w Stokrotce, ale są takie same... Wiecie, to musi być tak, że są jakieś takie malutkie paczuszki, czy tam oddzielnie pakowane cukierki. A tu było tak wszystko razem. I stwierdziłam, że w Action jest większy wybór i po prostu pojadę sobie tam. I w sumie dopiero o 16 wrócę do domu, więc Action na przykład są takie pojedynczo pakowane gumy, są chyba gumy, nie? 19,79. Są jakieś lizaki z gumą do żucia, też oddzielnie pakowane USA, lizaczki, jakieś strawberry, co to jest, jakieś żelki. To też jest oddzielnie pakowane, widzę, więc też spoko. No, coś jeszcze stąd po prostu wybiorę. Ale tu jest masa tych słodyczy, nie? W końcu wzięłam Haribo Sweet and Sour.
Mięśnie, moje mięśnie się ruszają. Moje mięśnie się
Jeszcze nie byłem przecież po tym.
Moje przebranie na Halloween uważam za
Proszę.
bardzo udane.
Gdzie do rękawa wkładasz? To nie, to jest rękaw.
Chyba miało być tak.
A zaraz zobaczycie mnie.
Tak jest. Zaraz zobaczycie kostka. A Franek już poszedł, więc Franka nie zobaczycie, bo nie odbiera telefonu. O, która mi się ta maska przesunęła. W niej to prawie nic nie widać. Coś tam widać, ale niewiele. No, wesoło.
Słucham już dla.
Uwaga, uwaga, my już jesteśmy po Halloween. Taka wielka, ciężka torba pełna cukierków.
Moja!
Daisy uradowana, Kostek uradowany, mama uradowana. Fajne było to Halloween?
Tak.
Bardzo ci się...
Poza tym, że mam najwięcej cukierków.
Masz najwięcej cukierków, no to chyba dobrze, nie? O to chodzi w Halloween?
No. Tak.
Zadowolony?
Tak.
No i świetnie. I cudownie. Słuchajcie, miałam wino w prezencie i poczaskałam je podczas...
Nie, to jest najgorsze.
To jest najgorsze, poczaskałam je podczas chodzenia tutaj, bo miałam wino dla Zuzy i dla Olgi. I po prostu wyślizgnęło mi się z ręki, bo Daisy mnie pociągnęła. No i po winie. Na klatce.
Urolog mówi, co to jest za
1 listopada. Poranek z Daisy na spacerze. Wczoraj byliśmy na Halloween. Dzieci zbierały cukierki, później te cukierki zjedliśmy. Przyszłam do domu, posprzątałam jeszcze w łazience i poszłyśmy na halloweenowe wino do Zuzy z Olgą, które miało być na godzinę, skończyło się na 3. Psy się wyszalały, że to było niesamowite. Może wam wstawię jakieś tutaj małą, krótką nagrywkę, jak się ze sobą bawiły, całowały i przytulały. No, a teraz mamy poranek, zrobimy sobie jakieś śniadanko na spokojnie i później na... Nie chcę zapeszać, ale wydaje mi się, że to będą najlepsze cynamonki. Ej, sorry. Najlepsze cynamonki w życiu. One już są w piecu. <laughs> Pieką się. Robiłam ostatnio tydzień temu i wyszły mi zacne, więc mam nadzieję, że teraz wyjdą jeszcze lepsze. Zrobiłam z podwójnej porcji przepisu. A teraz będziemy się malować. Tu już prawie nic nie ma, kurde. Więc miałam jeszcze jeden Wrzucę Wam, z jakiego przepisu robiłam w opisie filmu. Tylko ja dodaję zamiast mąki pszennej mąkę orkiszową, a zamiast cukru erytrytol. A pozostałe składniki robię dokładnie tak samo jak w przepisie. No i na końcu, tego nie ma w przepisie, jeszcze polewam odrobiną śmietany 30 i wtedy te cynamonki, no przynajmniej tydzień temu wyszły takie puszyste i mokre i takie naprawdę czadowe. Więc mam nadzieję, że teraz będą dokładnie takie same.
Chyba może być.
Jaki przystojniak. Co to za przystojniak? Co to za przystojniak? Tak, ty też jesteś śliczny.